Pod trybunały. Wszyscy. Tylko utrzymywane jest takie przeświadczenie, że jest bezkarność. Mieszkam w Warszawie, tak. Czy będzie z alimentami, co będzie z alimentami, kiedy komornicy dostaną wyroki? Z jednej strony są przestępcami, ale z drugiej robią dobre, dobrze, jak ze ściąganiem alimentów. No zobaczymy, jak to będzie. Też według mnie Nesara, Gesara i Q F S y, będzie pod, dochód podstawowy. Będzie dochód podstawowy. Bo te zmiany na świecie będą takie, że mnóstwo ludzi będzie traciło pracę. I będzie więcej ludzi niż pracy. Więc część ludzi będzie musiała dostawać dochód podstawowy. Zresztą, jak wprowadzić dochód podstawowy, to można zlikwidować ZUS, można zlikwidować O P S-y i tyle. Zaoszczędzić na administracji, usunąć to oszustwo zusu, tak? Bo ZUS to jest oszustwo. W mojej miejscowości pan z urzędu miasta od kanalizacji nasyła na ludzi straż miejską w celu nakładania mandatów za brak faktur za wywóz szamba do pięciu lat wstecz. Trybunał! Trybunał dla takiego. Najważniejsza w tym trudnym czasie jest podświadomość i pozbycie się strachu. Strach powoduje choroby i wszystko złe. Gady karmią się naszym strachem. No właśnie. Dlatego ja tłumaczę te taktyki, tak? Z jednej strony, ale one mają też po-, pozytywny minus, <laughs> tak? Pozytywny minus mają, paradoksalnie. Bo ludzie potrzebują trochę strachu, żeby się obudzić. Plus, panie Tomaszu, co z Andrew, czy lata dalej za Brownem? Dalej! Dalej, no Andrew sygnalista, nazywa się sygnalista, a niestety ja się zawiodłem na Andrew. No co tu dużo mówić, ja się, ja się zawiodłem. Jeżeli y, on chciał zrobić przerwę, żeby wspólnie nie nagrywać, według mnie bardzo dobre materiały zrobiliśmy razem, tak? Razem zrobiliśmy bardzo dobre materiały, miał też swoje materiały, też dobre, <clears throat> z Brownem.
Nawet z tym Chodorowskim i tak to były całkiem niezłe materiały. Przestał nagrywać i zaczął robić tylko i wyłącznie e, nagrania bez jakiejkolwiek treści. Tylko propaganda, że Braun idzie i taka fajna muzyka i tam Polska razem, czy tam jak tam za Braunem, za Braunem. Nic, żadnej treści. Żadnej treści, tylko czysta propaganda y, partyjna, tak? Więc, no nie wiem, no jak on chce być sygnalistą, znaczy nie wiem, on chce być dziennikarzem czy propagandystą, propagandzistą Braunowym, bo tam nie ma żadnej treści w tych jego nagraniach teraz. Absolutnie nie ma żadnej treści, jest czysta propaganda. Ja nie mówię tego, że tego w ogóle nie powinno być, bo tam trochę takich motywacyjnych za Braunem, rozumiem, rozumiem, nie? Można wrzucać, ale jak, jak nie wiem, chcesz być dziennikarzem, sygnalistą, a nic innego nie, nie tworzysz, tylko propagandę od dwóch miesięcy, to coś, coś, propagandę partyjną zresztą, to coś jest nie tak chyba. No co? Słaby z ciebie dziennikarz. Dziennitutki w mediach głównego ścieku przynajmniej udają, że tworzą jakieś wartościowe treści. Przynajmniej udają. <clears throat> Tomasz mi wszystko potwierdza. Od może dwóch miesięcy nie słucham Andiego Choińskiego. Mnóstwo jest zadań.